Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i skończyliśmy ligę weekendową. Bilans ligi weekendowej i krótkie podsumowanie. Kolejna spokojna liga weekendowa, którą skończyliśmy jedenaście sześć. Oczywiście nawet nie startowałem do czternastu, musiałem trzy mecze wygrać, a stwierdziłem, że to jest za duża nerwówka, więc dziękuję. Oddałem mecze. Może Osimhen przyleci do mnie. Kvaratskhelia. Albo ktoś pokroju Barelli. Zaraz to sobie otworzymy. Jeszcze skończyliśmy te wyzwanie. Nie skończyłem całych tych wyzwań, bo mi nie zaliczyło tam te tygodniowych kwalifikacji, które zrobiłem od razu. Takim składem grałem końcówkę ligi weekendowej. Kimpembe został wyrzucony na głęboką rezerwę. Co błędy popełniał. Ech. A tu jest y, bramkarz, którym jeszcze kończyłem zadania. Tu normalnie grał sobie Alisson. O. I tak to wyglądało. Barella, Barella bardzo fajnie y, mi się grało nim. Byłem zadowolony. Mm, I Di Natale. Uuu, co gościu grał w tym FUT Champions. Naprawdę koziołek. Przydałoby się trochę zmienić ten atak. Mbappé czasami brakowało mu podania, które ma tylko na osiemdziesiąt. I powiem wam, że no, ja rozumiem, że w dobrych rękach on by był fenomenalny nadal, ale coś tak jak mi, mi brakowało. Przydałoby się trochę to y, zmienić. Ale bilans jest dobry. Mm, do tego te zadania dodatkowe wykonane. Wy oczywiście pochwalcie się, y, jaką mieliście rangę, jakie nagrody, to jest najważniejsze, bo dzisiaj oprócz nagród y, za FUT Champions otworzymy sobie pik z ikoną. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że te ikony u mnie nie oddają, ale zobaczymy. Już nie przedłużamy, lecimy sobie. Najpierw te cztery piczki i zobaczymy, czy nasz liczniczek się zwiększy. Ogólnie trafiliśmy Bruno. Ogólnie ten licznik, i może teraz tego sobie otworzymy, to jest jeden z trzech. Mm, no to są gorsze niż tamte. Tamte są osiemdziesiąt cztery, a te też. No trudno, no nie oddaję. Może tutaj. Bardzo ładnie. Ciro Immobile. Dwie osiemdziesiątki szóstki. I ostatni osiemdziesiątka czwórka Varan. Weźmiemy sobie Varana. Nie wygląda to naprawdę źle, a teraz sobie odsłonimy tociki. Pierwszy tocik. Lecimy. Zobaczmy. Och, oddaj chociaż jednego. Może zacznijmy od środkowego, od pandy. Zobaczmy, kto tu jest. Bardzo duża fizyka. Średnia obrona i średnie tempo.
Bardzo słaby dribbling, to będzie jakiś placuch. To może być nowy zawodnik Manchesteru United. No ale to nie jest. On, nie wiem, czy on robi serduszko, czy on patrzy przez lornetkę, ale to nie jest traf, którego byśmy chcieli, więc zobaczmy Usonga. Tu jest, zaczyna się dobrze. Za mało strzału, ale bardzo duże tempo. dziewięćdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dwa driblingu. Któż to jest? Gabriel. Gabriela trafiliśmy już z zwykłego pika. Czyli co, Januszek musi to wszystko ratować? Nie zapowiada się to za dobrze. I to jest bramkarz. To jest Wojciech Szczęsny. Wybieramy Wojtka Szczęsnego. Ale nie na to patrzyliśmy. Ładnie te karty wyglądają. Ja nie mówię, że nie, ale... No liczymy, liczymy na trochę lepszy traf. Zobaczmy. To będzie w drugim. No to teraz od Janusza zaczynamy. Może tu nie będzie znów Szczęsnego. Kurde, to może być... Hmm. dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt driblingu, dziewięćdziesiąt obrony, dziewięćdziesiąt dwa fizyczności, dziewięćdziesiąt jeden podań. Tonali? To może być Tonali? Tak jest. E, to, to już nie jest zły traf. Tonali wygląda naprawdę dobrze. Zobaczmy tutaj. Bardzo duża fizyka. To będzie Di Lorenzo. Hmm, mam problemy ostatnio z lewą obroną, z prawą obroną. Ale czy to będzie rozwiązanie moich kłopotów? Nie wiem, no daję wysoko, więc tutaj daj kogoś z topu. Nie, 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 nie. Im w tym samym miejscu. Ech. Sprawdziłem sobie na szybko. Tonali to jest jakieś siedemdziesiąt tysięcy, a Di Lorenzo to jest jakieś czterdzieści tysięcy. Więc... Ej, no ciężko to w ogóle gdzieś. Wybierz sobie Di Lorenzo, może będzie jakaś walka o prawą obronę u mnie. No piki takie... Takie sobie. No fajnie, że Wojtek Szczęsny jest, ale liczyliśmy na troszeczkę więcej. Przynajmniej ja. Tu mamy jakiś ośmiu piłkarzy z Ligę. Nie wiem, co to w ogóle za paczka. I tutaj mamy za ligę weekendową i za kwalifikacje. Więc otwórzmy sobie te. Tu jest jakaś gwarancja w ogóle osiemdziesiąt plus, więc a nuż, że coś wpadnie, nie było tematu.
Niby gwarancja jest, ale nic to nie daje. Saliba. Saliba wrócił no, pod koniec już y, do mojego składu. No to co? Zobaczmy te karty. Te paczki, nie karty. Szkoda, że jak już zrobili te fajne piki, to już powinni w tych nagrodach, tych paczkach za ligę weekendową, powinni zrobić jakiś, nie wiem, overall, przynajmniej, nie wiem, gwarantowany osiemdziesiąt dwa. To by było nawet fajne. A tak bez tego to no nie oddaje to, no. No widzicie, no. osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa lecą. Na tym etapie gry osiemdziesiąt cztery akurat, no ale wiecie, o co chodzi. Salibę znów trafiliśmy. A ja bym chciał zwiększyć nasz licznik. Czy tutaj możemy zwiększyć licznik? Zobaczmy. No nie. Chociaż jakiś walkoucik. Hummels. No Borussia teraz to jest, wiecie jak to jest, że pierwszy zrobiło to, co się robi metr, metr przed toaletą. No trudno. A my tu jeszcze mamy paczkę Ultimate i drugą mega paczkę. Zobaczmy. Jakaś karta specjalna. Włochy. Środkowy obrońca. Acerbi. osiemdziesiąt osiem. Krajowy zawodnik meczu to jest? Nie wiem. Ale mamy osiemdziesiąt osiem. Jakiegoś myśliwego. Freddie Mercury jeszcze. I zobaczmy ostatnią paczuszkę. I lecimy po ikonę. To będzie dopiero. Paczka Ultimate. Za nagrody za ligę. Nawet najsłabszego Totsa nie było, ale jest. Dziękuję. Hiszpania, lewy obrońca Grimaldo. Czyli mamy pięćdziesiątego pierwszego Totsa. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. U. Mm, fajna paczka. Grimaldo to jakieś dziewięćdziesiąt tysięcy. cztery na cztery. Nawet na pomocy może dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Zwinność jest niezła. Podanie jest. Przechwyty są tutaj. Orientacja w obronie to trzeba. Powiem wam, jakby dało radę go sklecić, Mendy pójdzie za maksa? Bo go nie ma. Ja wiem, jak to się skończy. Nie skończy dobrze dla mnie. Ale jak to mówią, wiara umiera ostatnia. Więc wy oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, a my przepalamy Harry'ego Kane'a na to, który zagrał coś dla mnie. Ibrahimowicza spali-, przepaliłem dla Eweliny, żeby zrobić tą ikonę, którą sobie oczywiście odsłonimy. Jedna z trzech A, wiem co! Ja wam pokażę, co trafiliśmy u Krystiana. I lecimy z ikoną u Krystiana. Jedna z trzech ikon. To będzie taka trochę przepowiednia. Co może być u nas? Oh, na pewno będę robił, więc zobaczmy, czy się to opłaca. No jest Carlos, całkiem sympatyczna karta, ale trochę nie ten etap gry. Krystian mi pisze, że pod przepałkę Schmeichel. Nie chcę nawet słyszeć o Roberto Carlosie. Ja bym brał Roberto Carlosa, ale Schmeichel... No, jeśli nie ma Van der Sara, to Schmeichel też w sumie całkiem niezły. Sami widzieliście, co wpadło u Krystiana. Jakby to było trzy ikony z Brazylii, bym się wcale nie obraził. Ale wiecie, że te ikony u mnie niestety, ale nie oddają. Ale zobaczymy. Może jak widz zostawił łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, jak trzy nasze gwiazdy, to może odda. Więc to wszystko zależy tylko od ciebie. Więc zobaczymy. Bierzemy pik z ikoną i otwieramy, czy jest jakiś duplikat. Raczej nie. Pandę sobie zostawimy na końcu. Więc zaczynamy od Songa. Ech, zobaczmy, czy się to jakkolwiek opłacało, czy też nie. To mi jakimś skrzydłowym pachnie. Beścik? George Best dziewięćdziesiąt trzy. To wygląda niczego sobie. Szkoda, że nie ten lepsza wersja. To by było coś pięknego. Ale idziemy. W sumie kogo ja bym chciał trafić? Nie wiem, kogoś, kogoś dobrego, żebym sobie jeszcze mógł pograć. E, Piresa już raz przepaliliśmy. No, na tą chwilę to na pewno Best. Ale no szukamy kogoś, żeby się pobawić na koniec FIFA, więc hello E A, dajmy kogoś lepszego, żeby to jakoś jeszcze zamknąć. O, już wiemy, że to, o, już wiemy, że to nie, chociaż, chociaż, o, teraz to jest ciekawie. Zrobiłem sobie delikatne sprawdzenie na Futbinie oczywiście i powiem wam tak. Koszt Piresa to dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Co patrząc na moje ostatnie trafy z ikon, to jest całkiem nieźle. Beścik, który myślałem, że jest numerem jeden tutaj do wybrania, trzysta osiemdziesiąt tysięcy. To już jest w porządku, jak na taki etap gry. Ale Cafu to jest sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy na ten moment, jak sprawdzam. Pokazał mi Futbin. Wow. No nie sądziłem, że aż tak mocno.
Więc co? No, wybieramy Cafu. To będzie nasz nowy, nowy wariat na prawej obronie. No raczej na pewno wygryzie ze składu yy, Klausa. Więc zobaczmy. Dajmy sobie tutaj nasz nowy nabytek. Ciekawa opcja. Puskasa chciałbym trafić. Puskas to by był, to by był to, czego bym szukał. Wrzućmy sobie go tutaj. Zmieńmy pozycję. I powiem wam, że ten Cafu wygląda dobrze. Ta obrona zaczyna wyglądać dobrze. Ten skład wygląda dobrze. Chociaż Osimhen na ataku byłby też piękny. Że wy oczywiście pochwalcie się, co ciekawego wam wypadło z nagród za ligę weekendową, jaki mieliście bilans i czy robiliście ikonę. Bo moim zdaniem moja ikona oddała taki idealny punkcik trafiony, który jest mi potrzebny do, do pierwszego składu. Best by był fajny, ale Best by był z ławki. A Cafu? Akurat tu miałem problemy z obsadzeniem prawej strony, także ja jestem mega zadowolony. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!